Siemanko, witam Was w nowym tygodniu. Ja się zabrałem od rana, słuchajcie, za sprzątanie i tak mi zeszło, że mam już 11 godzinę prawie. Więc spadam zaraz na śniadanie, tylko odkurzę tutaj już wszystko finalnie i jak wrócę, no to zabieram. Plan jest taki, żeby zabrać się za fugowanie, pierw to pomieszczenie w pierwszej kolejności, znaczy te ściany tutaj z jasną szarą fugą, a później bym chciał się przenieść, jeśli się okaże, że odcień jest spoko, to chciałbym się przenieść tu na łazienkę i na łazience też zafugować. Ogólnie wkleiłem też sobie tutaj ten kawałeczek, który mi, jak pamiętacie, odstrzelił. No i tu się zafuguje, powinno być ok. Także taki też będzie plan, żeby to dzisiaj zrobić. Nie wiem, jak się wyrobię z czasem, trochę szybciej dzisiaj muszę skończyć, ale mam nadzieję, że się uda. No tutaj też te kratki powstawiałem i powiem wam tak, chyba nie będę ich wklejał na nic tak naprawdę. One no to są tam trochę luźne, można by było je sobie przesunąć, pewnie przy przecieraniu tam szmatką raz na jakiś czas to będzie mogło się tam ruszyć delikatnie, ale myślę, że chyba nie ma potrzeby, żeby je wklejać na cokolwiek. Tu będę tak się zastanawiam, czy będę musiał poprawkę robić, bo tu mi kawałek odstrzeliło gładzi wcześniej już, ale myślę, że chyba ta opaska, powiem wam szczerze, że będzie ta granitowa, którą chcę zrobić na 70 mm, więc tak naprawdę mniejszej chyba nie będziemy chcieli robić niż 70, bo będzie źle wyglądała. Za szeroka też znowu nie fajnie, ale wydaje mi się, że tutaj to przykryję, więc na razie nie będę tu nic z tym robił. No i tu będę miał tą, muszę ten kątowniczek jakiś tu sobie wycudować, zrobić kawałek i przemalować na czarno. No i będzie można tutaj to wstawić, żeby zakryć po prostu tamtą nogę, żeby nie było tego widać. Także tak się sprawy przedstawiają. Ja biorę się za odkurzanie tutaj już w całości i mogę zaczynać tam fugować dzisiaj coś. Przyfugować jutro też, no i w środę wracamy prawdopodobnie na podłogę tutaj. Trzeba będzie zagruntować tą podłogę już do końca i no i będzie można brać się za układanie płytek. Dobra, to działamy. Dobra, u mnie ogarnięte wszystko. Zabieram się teraz tylko za zaklejenie tutaj fug w miejscu, gdzie defugował, żeby sobie nie napierdzielić do tego fugę, gdzie będzie inny kolor. Więc tutaj tylko przykleję taśmę. Wiele miejsc tu nie ma tak naprawdę, to tylko tutaj, a i w sumie tutaj też na rogu można. No i zaraz się zamieszanie, bo mam już późną porę, więc chociaż do tej przerwy pierwszej, znaczy drugiej w sensie, nałożył tutaj, a z łazienką zobaczymy, jak to będzie po przerwie. Myślę, że tutaj nie będzie raczej dużo tego zmywania i w ogóle, bo te fugi są malutkie i jest ich też niewiele. Więc powinienem się obrobić z tym wszystkim, żeby to dzisiaj zrobić. Dziś koło czwartej muszę kończyć dzisiaj, więc też nie mogę sobie pozwolić, że za długo siedzieć. Dobra, to wszystko w sumie gotowe, no nie ma co tutaj za bardzo rozkminiać. Teraz tak, mamy fugę otwartą. Tylko trochę proporcje by się przydało jakieś tutaj ogarnąć. Jest 0,68 do 0,83 litra na 3 kilo. Czyli powiedzmy, że jakby było 0,75 średnia, plus minus taka, no. To na kilogram 0,75, przepraszam, 0,25 na 1 kilogram by wyszło. Czyli to 150 ml na pół kilo, tak? No to powiedzmy, że pół kilo na początek urobię, no bo więcej chyba nie trzeba. Tak mi się wydaje. To zrobimy pół kilo i damy 0,25. Dobrze mówię? Na kilogram by było 2,5 sety, to na pół kilo będzie 125 ml. Tak? Tak jest. Dobra. Się zawiesiła chwilowo. Kilogram, 2,5 sety, 105. Tak, żeby nie pomieszać. Chociaż i tak pewnie znając, że się zobaczycie, naleję i się okaże, że ona będzie za sucha i trzeba będzie dolewać. Tu przeważnie tak jest. Piszę, że kategorycznie trzeba tu przestrzegać czasu dojrzewania. Te 3 minuty po przemieszaniu zostawić i jeszcze raz przemieszać. Mamy, to jest półtora setę, potrzebujemy setę i 25. No powiedzmy, że jest. I teraz pół kilo by się przydało nasypać tego. Mamy tu 3,065. To nie będzie za dużo. Jeszcze 200 gram jeszcze. Mamy być dokładni. Jeszcze 100 gram. Jeszcze, kurde. 3064 było, czyli no 2, 5. No i dobra, mamy to. To by było. Dobra, przemieszamy.
W tym przypadku wygląda, że jest nawet spoko, jeśli chodzi o konsystencję. Zobaczymy, jak ją jak zostawimy na te 3-5 minut, jakiej będzie jej konsystencja. Dobra. No i dobra, nie widzę żadnych grudek. Zostawmy na chwilę. I zaraz będę tam wjeżdżał. Nie będę chyba nawilżał tych spoin, to one są cieniutkie, więc chyba nie ma to za bardzo sensu. Także zaraz biorę i nakładamy to. Okej, te 3 do 5 minut minęły, więc mieszam jeszcze raz. Nie wiem, czy nie przyrzadka trochę jest, ale no na próbę zobaczymy. Dobra, tylko przemyję mieszadło i wjeżdżamy tam. No będzie mało te pół kilo na ten tom, ale zobaczymy. Tych ścian pochapać za bardzo. Dobra. Będzie czysto. Pacę mam tutaj, więc możemy zaczynać. No jest, powiem wam, że rzadka jest taka. Jeszcze nie wiem, czy nie zbyt rzadka. Nawet bym powiedział. No przy nałożeniu tak trochę potrafi sobie nawet wypływać z tego. Więc nie wiem, czy ta proporcja akurat, którą zalecają, jest dobra. Tu wszystko było odmierzone jak być powinno, więc teoretycznie wszystko jest ok. No tak zostawię, zobaczymy. Kurde, coś by się przydało czymś stanąć, bo tam mi... Czy sięgnę tak? Trochę za krótki jestem. Ale nie, może jakoś się uda sięgnąć.
No i tak nakładam. Tak pewnie usmaruję większość płytek, bo tak myślałem, że się uda to cieniutko, żeby nie pobrudzić ich, ale i tak całe będą w końcu zapaćkane, tym bardziej, że jak się gąbko przeleci po nich, to tym bardziej tak będzie. Dobra, to lecę z tym po kolei, nie wiem, na ile mi to wystarczy tego materiału. Trzeba nałożyć tam, bo kurde, końcówki, albo później jak trochę będę miał podeschnięte, to te końcówki podokładam. Dobra, to co, jadę z tym. Odezwę się, zobaczymy, na ile te pół kilo wystarczyło. Okej, tam mam kibelek nałożony, teraz nałożę kawałek fugi tutaj, żeby sprawdzić. Myślę, że jak po przerwie wrócę, to będę widział i będę mógł po prostu ocenić, czy lecieć z tym kolorem, czy jednak coś jaśniejszego. Ale chyba będzie spoko, jak tak patrzę. I od razu też na kawałku podłogi zobaczę, czy my chcemy jasny kolor, czy ciemny. Braliśmy jakiś? A, nie, no chyba nie. Ten miał być w planach, wydaje mi się jasny. Więc kawałek tutaj zobaczę na tym. Nałożę, ale jasny, no. Na tym widać różnicę, ale wydaje mi się, że o to chodziło chyba, że chcemy taki tutaj kolor, a nie ciemniejszy. Chyba że wybieraliśmy coś, ja pieprzę głupoty. <laughs> Zaraz sprawdzę, powiem wam, że nie pamiętam, czy braliśmy jakiś ciemniejszy, czy nie. Dobra, to się zmyje. To będzie pod wanną, nie będzie widać. Jeszcze do kuchni pójdę nałożyć. Tylko i ten. Tam na kawałku zobaczymy, jak to będzie pasowała tutaj. Czy będzie pasowała. No i dobra, taki kawałek powinien wystarczyć, żeby to sobie sprawdzić, ale chyba będzie ok też. Wydaje mi się. Dobra, a te góry tu tylko podokładam jeszcze. Pamięć dobra, ale krótka. Betonowo-szary mamy na podłogę tą tutaj, czyli ciemny szary, więc muszę wziąć od razu gąbkę i to sobie zmyć stamtąd. No zapomniałem kompletnie. Antracyt idzie tutaj do łazienki, a tu idzie czarny na ten, czyli tak naprawdę szarego może braknąć. Chociaż niekoniecznie. Dobra, zmyję tylko to stąd.
A tu się da betonowo szare, ale to też będzie można zrobić. Bezproblemowo sobie. Nie wiem kiedy to będziemy robić. Będziemy to robić, słuchajcie, jutro prawdopodobnie. Czarny podeschnie. Tutaj co mamy? A no nawet nie będziemy mieć czarnego w ogóle, więc tylko tu przy rogu trzeba uważać, ale tu z fugą nie będę wjeżdżał. Czyli jutro fugujemy na pewno to i fugujemy coś jeszcze. Czarny i antracytowy. Będziemy mieli wszystko ogarnięte jutro tak naprawdę. Dobra, ja sobie przelatuję tutaj gąbką na pierwszy raz i muszę spadać na przerwę. I po przerwie wracam. Nie wiem, to do przemycia będzie jeszcze raz, ale to na tych płytkach z połyskiem to bez problemu się łatwo domywa tą fugę, więc z tym raczej problemu nie będzie, tylko to w miarę to wyprowadzić. Powiem wam tak dziwnie, bo gdzieniegdzie jest bardziej pełna, gdzieniegdzie jest tak kurde głębiej i to takie dziwne wrażenie robi, powiem wam. Jak ten halogen pada, nie? No ale tak musi być, inaczej nie będzie, więc tak to zostawiam. Po przerwie wrócę. Przemyję jeszcze raz i mieszamy tam w łazience, bo myślę, że taki będzie jak najbardziej dobry kolor tam. Zresztą o tym mówiliśmy z żoną od początku, że będzie ten jasny szary tam. On jeszcze pojaśnieje pewnie po wyschnięciu, więc na spokojnie można to zostawić. Dobra, to ja lecę, wracam niebawem. Tu niech to sobie jeszcze podsycha ta fuga, później się przemyje na raz, bo to tylko taka mgiełka została po tej gąbce, więc nie ma tu co kombinować za bardzo, jeszcze tego wodą męczyć, tylko po prostu się już to przeleci, jak jeszcze trochę podeschnie. Ale w pierwszej kolejności sobie umieszam i nałożę całą łazienkę. Decyzja podjęta, także lecimy z tym. Tu mam nalane już 2,5 sety. No to trzeba odsypać tutaj dobry kilogram, bym powiedział, nawet lekko ponad można by było, bo ta trochę taka przyrzadka była, więc powiedzmy, że tutaj nasypiemy, niech zostanie tutaj kilo 300 i będzie ok. Żeby nie przesadzić tylko. O kurde, jeszcze pół kilo. Jeszcze delikatnie. I dobra, chyba można będzie. Tak jest, mam kilo 330, więc mieszam to. No i zaraz tam wjeżdżam. Tylko trzeba zostawić jeszcze, żeby te dojrzewanie, proces dojrzewania, żeby tutaj zaszedł.
Ale zobaczcie, dałem ciutki więcej tylko, a już jaka różnica jest duża, więc jak dałem tutaj, czekajcie, na kilo powinno być 2,5 sety, ja tu dałem kilo 300, no to można tą, te, no powiedzmy 50 do 70 ml dolać. Powinno być ok teraz. Będzie identycznie jak tamta wcześniejsza. Trochę gęstsza lepiej, bo te też te narożniki mamy tam w oknie do wypełnienia, więc na pewno trochę gęstszą będzie się to lepiej robić. Dobra, to mieszam i zaraz działamy tam w łazience. Dobra, to ja nakładam tą fugę tutaj, po kolei lecę i spotkamy się tam przy tej półeczce, przy prysznicu i tam w oknie zobaczymy, jak tamte będzie się nakładało, ale wydaje mi się, że trzeba po prostu wziąć to grubo nałożyć i zostawić, niech podeschnie, a później się będzie to domywać. Taki też będzie chyba plan. No zobaczymy. Na razie lecę tutaj po kolei i powoli do przodu. Dobra, to lecimy z tymi narożnikami tutaj. Tu sobie wcześniej już ponaklejałem tą taśmę, żeby okien nie upaprać. Tą patką tu można sobie to nałożyć. Tutaj też w sumie. Dobra. Widziałem, że niektórzy tam epoksyd nakładają, tą fugę chyba epoksydową, tak to się nazywa. Tak mi się wydaje przynajmniej. A zapomniałem tu o tej uszczerbce, ale to dobra, to się poprawi już. Ktoś pisał, żeby korektorem lub też farbą do zaprawek wanien emaliowanych. Także różne sposoby na to są. No właśnie, czy nie będzie widać tego narożniczka takiego, wiecie, tego brązowego, bo tak jak to nakładam, to tak patrzę, powiem wam, to mam obawy, że może być go lekko widać. Ale to w razie czego to będzie można jeszcze poprawić. Kolejny raz i kolejny, i kolejny, i kolejny, aż się to uda. Przecież nie mówię, że teraz się nie uda, po prostu tak widzę, że mi się uwidaczna ta krawędź.
Dobra, to co? Lecę z tym, nakładam. Nie ma tu za bardzo co kombinować. Tutaj dziura jeszcze jest i to duża. Dobra. To się zmyje. Słuchajcie, poprawiam sobie łopatką te narożniki. Żeby tu po prostu podokładać, żeby tu było grubo. Niech to sobie podciągnie, a wtedy będziemy to zmywać, bo tak to tą gumką to nie do końca wszędzie jest to nałożone tak, jakbym chciał. O, nawet takiego flaka zostawić, dobra. No i dobra, i tutaj też poprawię. Trochę dołożę. Ja się i tak zmyję. A na razie przy zmywaniu jakimś tam to będę omijał sobie te narożniki, żeby to dłużej tu podciągnęło porządnie. O, niech to sobie zostanie tutaj tyle. No dobra. Dobra, to lecę tu teraz po kolei i tu, i mamy koniec tego. Ja dojeżdżam do końca. Na spokojnie kilogram by mi wystarczył, nie? Niepotrzebnie tam urabiałem trochę więcej. Ale powinno też starczyć w razie czego na to. Na podłogę w kuchni, to co zostało. O ile tak będziemy ją tym kolorem robić. Zobaczymy, jak on jutro wyjdzie i wtedy się zadecyduje. Ale raczej tak, raczej z tego co wygląda to mógłbym kawałek przelecieć w sumie tym co zostało tutaj, żeby nie brakło tam za meblami. W razie by zmiana była, to i tak nic by się nie stało. Kurde, może by poszedł, to zrobił? Powiem wam. Czas mam w miarę dobry. A trochę tu tego jest, kurde. No właśnie. Wywalać to szkoda trochę. Jak to wygląda tutaj? Musiałbym zobaczyć. Jeszcze raz.
No, praktycznie nie widać tam naprawdę żadnej różnicy. Tak jakby typowo pod to było. Kurde, nie wiem, czy nie polecę, powiem wam. To już musiałbym po całości lecieć, bo to też takie kurde, no. Robienie tu, a tutaj nie, więc taki bez sensu trochę. Ale w sumie dookoła tak jak meble mogę polecieć. Dobra, to zużyję to. Do połowy tych będę fug leciał na razie, a jutro się po prostu podorabia. Mam nadzieję, że wyrobię się ze zmyciem tego w razie czego. Mam większą gwarancję, że wystarczy w razie czego. Tak dzisiaj bym wyrzucił, a to się okaże, że umieszał, a to ząg. I co wtedy? Lipa by była. Trzeba domawiać. No tak przelecę tutaj i zawsze to się wykorzysta. I tak pewnie jeszcze zostanie. Dobra, to lecę, tu jeszcze poprawię. Wymyłem to mocno. Będzie mniej na jutro. To jadę z tym. Okej. Mam to objechane. Trochę jeszcze zostało tej fugi, ale już niewiele, jakąś poprawkę ewentualnie jak trzeba zrobić. I tak po prostu do, nie wiem, 1/3 długości płytki. Tamtą stronę mam zafugowaną, zawsze to trochę zużyte i trochę zrobione. Dobra. To co, teraz nie wiem gdzie wjeżdżę, czy tutaj już chcę przelecieć to? W sumie to już podsycha, można by było lecieć z tym. To lecę to od początku powoli, uformuję. Na razie te rogi jeszcze zostawię sobie. Niech one jeszcze podciągną. A tylko przelecę sobie po tych fugach prostych. Dobra, czas na próbę tutaj tych skosów, bo niedługo będę musiał lecieć. Trzeba się brać za to przemywanie tego. No i tu już lekko mi wyłazi, chociaż nie, czekajcie. No, jak z jednej strony <laughs> zrobię dobrze, o kurde, patrzcie co się dzieje. Kiszka, to trzeba chyba na dłużej zostawić. Tylko że ja za bardzo nie mogę dzisiaj tego na dłużej zostawić i tu jest cały problem. No właśnie, jak to kurde rozkminić? No zobaczcie, wystarczy lekko przejechać i co się dzieje. No, to już twardsze to może lepiej, ale... I tak, i tak będzie kicha, powiem wam. Będą tu poprawki na 100%. No zobaczcie, to jest... Ja pierdzielę. To naprawdę chyba trzeba na długo, długo zostawić. Tylko też nie za długo, bo później <laughs> tego nie, kurde, nie domyję. Co tu zrobić w związku z tym? Tylko bok tak przemyć, a to zostawić na razie na tym.
Powiem wam, że nie mam pojęcia, jak się za to zabrać, żeby to było dobrze. Ale chyba po prostu jutro, jak będę podłogę robił w kuchni, jeśli się okaże, że będę tym kolorem robił, to trzeba będzie jeszcze raz to zrobić. No patrzcie. To jest taka lipa, że weźcie, dajcie spokój. Trzeba to grubo nadłożyć chyba, no bo... Tylko mówię, dzisiaj nie za bardzo będę mógł to zrobić, więc chyba jutro się z tym pobawię. Na razie pościągam to tylko z tych boków, żeby tu gdzieś mi nie przysychało. No bo tak to nic z tego nie będzie. No bo będzie jedna wielka lipa po prostu i tyle. Tak być nie może przecież. Tak być nie może. Dobra, to chyba zrobię to właśnie tak. Zostawię. No. Przecież tak być nie może. To nie, nie, nie. To jest po prostu jedna wielka lipa, zobaczcie. No, ja to wypukałem całość i jest luj. Z tego jeden wielki. No to będzie to samo prawdopodobnie, nie? Czy lepiej to by nożykiem jakoś ściął, czy coś. No, i tylko gąbka lekko wjedzie na to i zaczyna odkrywać tą krawędź. No, będzie z tym zabawy, powiem wam. No dobra, ale ja tu nic już dzisiaj nie wymyślę. Jak coś, to jutro będę z tym rzeźbił, a dzisiaj tylko pościągać, żeby za grubo nie zostawić. I tyle w sumie. No, tak jak tu jeszcze było to do przyjęcia, ale wszędzie mi tak się nie uda na pewno. No dobra, nic. Lecę z tym. Ściągam, jutro będę poprawiał. Najwyżej i tyle. U mnie koniec na dzisiaj. Przymyłem jeszcze tam podłogę w łazience i idę tylko umyć to. Wszystko pomyć i zawijam się, także jutro tylko z rana się przeczyści już na gotowo tutaj ściany. No i trzeba będzie powalczyć jeszcze tam z tymi narożnikami. No i to było na tyle, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Spadam, widzimy się jutro. Na razie, cześć.